Witam Was wszystkich serdecznie. Motor Lublin intensywnie poszukuje nowego bramkarza. Jak donosi GOAL.pl, głównym kandydatem jest Jakob Tannander, któremu drużyna z Lublina miała już złożyć ofertę. Ja nazywam się Maciej Skucha, a w tym filmie m.in. o tym, jaki to piłkarz i czy jest potrzebny drużynie trenera Stolarskiego. Na sam wstęp jednak wielka prośba do Was. Zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców i przez to naprawdę bardzo mi pomożecie. I zachęcam też oczywiście do subskrypcji, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. A partnerem tego kanału jest Pokój Typerów, który poleca Superbet, oferujący bonus w wysokości 300 zł za zwycięzcę dowolnego meczu 18. kolejki Premier League. Szczegóły znajdziecie w komentarzu. A teraz przejdźmy już do potencjalnego nowego bramkarza Motoru Lublin. Jakob Tannander to 24-letni Szwed, który mierzy 1,91 m wzrostu, jest bramkarzem lewonożnym, a jego wartość rynkowa według portalu Transfermarkt wynosi 700 tysięcy euro. Z końcem tego roku kończy mu się jednak umowa z jego obecnym klubem, więc jeśli Motor chciałby go ściągnąć, no to byłby to transfer bez odstępnego. Jakob Tannander to wychowanek Dalby, z którego szybko trafił do Malmö, w barwach którego się nie przebił, kilka razy był wypożyczany, aż w końcu w styczniu 2020 roku trafił do HJK Helsinki. Nie grał tam jednak regularnie, więc na drugą część sezonu został wypożyczony do FC HK, w barwach którego zbierał doświadczenie w najwyższej klasie rozgrywkowej w Finlandii. Po powrocie z wypożyczenia dalej nie był pierwszym wyborem. W kolejnej kampanii rozegrał zaledwie 6 spotkań w lidze, w których stracił tylko jedną bramkę i zachował aż 5 czystych kont, a w zebraniu większej liczby minut nie pomogła mu też kontuzja palca. HJK Helsinki mierzyło się jednak w eliminacjach Ligi Mistrzów i tam swoją szansę otrzymał. W drugiej rundzie jego drużyna odpadła jednak z Malmö, a później w czwartej rundzie eliminacji Ligi Europy z Fenerbahce i musiała pocieszyć się Ligą Konferencji Europy. Łącznie w trakcie tych eliminacji Szwed uzbierał 8 spotkań, w których stracił 12 bramek i zaliczył 2 czyste konta. W fazie grupowej europejskich rozgrywek nie grał jednak ze względu m.in. na powyższą kontuzję. Później w HJK Helsinki grał bardzo sporadycznie, więc w lutym 2023 roku zdecydował się zmienić klub na szwedzki Sirius, w którym jak dotychczas rozegrał 46 spotkań, zachował 11 czystych kont, stracił 67 bramek. Nie rozegrał wszystkich spotkań, ponieważ jesienią 2023 roku złapał kontuzję, natomiast w tym 2024 roku grał regularnie. Jakob Tannander też jakiś czas temu wypowiedział się na temat swojej przyszłości, przyznał, że rozmawia z Sirius o przedłużeniu i jest otwarty na kontynuację, natomiast podkreślił też, że zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na temat jego wygasającej umowy wypowiedział się też trener Sirius w następujących słowach. Jasne jest, że jest to sytuacja, o której wiedzieliśmy i na którą mogliśmy się przygotować, gdyby okazało się, że Jakob nie zagra w Sirius w 2025 roku. Dzięki temu czuję się bezpiecznie. Może to w pewien sposób sugerować, że Tannander w Sirius nie zostanie. Sam Jakob Tannander przyznał jakiś czas temu odnośnie jego transferu do HJK Helsinki, że przeprowadzka za granicę, inny język i pewne różnice kulturowe były bardzo ekscytujące i rozwijające, więc być może chciałby też spróbować swoich sił w Polsce. Historię tego piłkarza już całkiem nieźle zatem poznaliście, więc przejdźmy do tego, jaki to zawodnik. Jeśli chodzi o liczby, to w poprzednim sezonie stracił sporo, bo aż 35 bramek. No i był to trzeci najwyższy wynik w lidze. Na bramkę Tannandera oddano jednak wiele, bo aż 107 strzałów w tym 2024 roku, co było trzecim najwyższym wynikiem w lidze szwedzkiej. Nie pomagała mu za bardzo defensywa, dopuszczała rywali do wielkiej ilości sytuacji. Pod tym względem była to czwarta najgorsza defensywa w lidze. Szwed obronił zatem 72 strzały, co było czwartym najwyższym wynikiem w lidze. Bronił też 67% strzałów z bliskiej odległości. W tych sytuacjach musiał wykazać się refleksem i muszę przyznać, że jest to jego atut. Pod tym względem był 10. w lidze szwedzkiej. Jest bramkarzem dosyć zwinnym i na pewno ten refleks w sytuacjach takich stykowych to jego mocna strona. Natomiast nie zawsze pomagał swoim partnerom z defensywy na linii ze względu na to, że chociażby gdy spojrzymy sobie na statystykę goli uchronionych, a więc prevented goals, no to wynosiła ona w tym 2024 roku minus 6, co było jednym z gorszych wyników w lidze szwedzkiej. No a w 2023 roku też był na minusie, nieco mniej, no bo minus 2. JAKOB TANNANDER też dosyć często wychodzi z linii bramkowej. W tej kampanii 2024 wyszedł z niej 43 razy, co było czwartym najwyższym wynikiem w lidze szwedzkiej. Te wyjścia zwykle są skuteczne, natomiast niezbyt pewne. Jest bramkarzem troszeczkę elektrycznym JAKOB TANNANDER. Jeśli chodzi o rozegranie, to ten bramkarz aktywnie stara się w nim uczestniczyć. W tej zakończonej już kampanii Ligi Szwedzkiej 227 razy zdecydował się na długie podanie. Celność tych długich podań wynosiła 61%, co nie jest zbyt wysokim wynikiem, natomiast raz w taki sposób udało mu się zaliczyć asystę. Asystował przy bramce kolegi właśnie takim długim zagraniem z własnego pola karnego. W kontekście rzutów karnych, no to nie jest specjalista od bronienia jedenastek. W trakcie całej swojej kariery 19 razy miał okazję bronić rzut karny i tylko raz dobrze interweniował. Jest to też bramkarz, który nie ma zbyt dużego zasięgu ramion, czasem to przeszkadza właśnie przy jedenastkach, czy też przy wychodzeniu do dośrodkowań. Generalnie wygląda mi na bramkarza dosyć chaotycznego i elektrycznego. A dlaczego w ogóle Motor Lublin poszukuje bramkarza? Gdy spojrzymy sobie na sytuację kadrową Motoru w bramce, to tam nie jest kolorowo, ze względu na to, że ten podstawowy Ivan Brkić w październiku nabawił się kontuzji kolana, został sprowadzony latem przez Motor Lublin i się sprawdzał, był bardzo ważną postacią Motoru, rozegrał 10 spotkań, stracił 12 bramek, co prawda, ale zachował 4 czyste konta i w tej statystyce prevented goals był na 2 na plus, a więc uchronił Motor przed stratą dwóch goli. Ten powrót po kontuzji jeszcze trochę zajmie i w bramce jest Kacper Rosa, po którym często nie wiadomo, czego się spodziewać. Po wejściu do bramki rozegrał 8 spotkań, stracił aż 18 bramek, zachował zaledwie jedno czyste konto. W tej statystyce goli uchronionych prevented goals jest na minus Dwa, zdarzały mu się naprawdę spore błędy, czy też w rozegraniu, czy też w takich zwykłych interwencjach. Zdarzały mu się oczywiście też fenomenalne parady. Jest piłkarzem, jest bramkarzem troszeczkę chimerycznym, nie wiadomo czego się po nim spodziewać. Dlatego zrozumiałe jest to, że Motor Lublin może mieć chęci, aby poszukać nowego bramkarza, natomiast osobiście do Jakoba Tonnandera przekonany nie jestem. Jest to bramkarz, który gra w niepewny sposób i też liczby za nim nie przemawiają, a gdy spojrzymy sobie na obecną sytuację Motoru Lublin, no to jest to siódma lokata w ligowej stawce, 28 punktów na koncie. Prędzej Motor powalczy o być może czołówkę niż utrzymanie. Myślę, że to obecnie drużynie trenera Stolarskiego nie grozi. A Jakob Tannander w mojej opinii w znaczący sposób nie podniósłby poziomu w bramce Motoru Lublin. Gdybym osobiście miał rozwiązać tę sytuację, to poczekałbym na Iwana Brkicia, aż wróci po kontuzji, grałby Kacper Rosa, no a ewentualnych wzmocnień szukałbym na innych pozycjach, a jeśli już na bramce, to nieco lepszych. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie na temat Jakoba Tonnandera, czy waszym zdaniem Motor Lublin potrzebuje rzeczywiście bramkarza, a ja serdecznie dziękuję wam za uwagę. Jeśli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców i przez to naprawdę bardzo mi pomożecie. Zachęcam też oczywiście do subskrypcji tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Zapraszam też do wszystkich linków w opisie, tam moje wszystkie social media, no i też Patronite, jeśli chcielibyście wesprzeć moją działalność, to zapraszam serdecznie. Maciej Skucha, kłaniam się nisko. Do zobaczenia.